Yo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dżingis i oczywiście jest ze mną Szymon.
Siema.
A jak jest Szymon, to jesteśmy gdzie? W Arku. No oczywiście, że w Arku. I dzisiaj troszeczkę żeśmy tutaj pograli sobie i postawiliśmy, zaraz się Szymon złapie, i postawiliśmy sobie taką turbinę wiatrową, ale nie jesteśmy do końca przekonani, czy ona będzie działała i czy ona funkcjonuje. No bo jak Szymon postawił te kable troszeczkę nie tak, jak mi się podoba. No, ja bym to trochę inaczej ustawił, no ale dobra, już jak postawił, to postawił, bo one tak tu wychodzą, później idą tędy, jakoś tak to dziwnie. E, to w kablach według niego nie ma prądu, dlatego też postanowiliśmy zrobić jakąś maszynę, na przykład lodówkę, która e, by nam pokazała, czy ta turbina produkuje w ogóle prąd dla nas, nie?
No, tylko że metalu nie ma, nie ma co zrobić i lecimy oswoić coś.
No ale metal się tam przepalał jeszcze. Już tam było ponad dwieście wrzuciłem.
Lecimy coś oswoić, łapie.
Dobra, już cię łapię i lecimy, a lecimy dzisiaj, ja bym chciał dzisiaj oswoić tak, te, takie, czekajcie, nie ruszaj się, proszę cię, bo ja wiesz, że ja mam problem. Mam cię. E, lecimy dzisiaj oswoić takie jaszczury. Te, które strzelały do nas tymi, e, znaczy te, które strzelają z ogona jakimiś takimi kolcami. Bo one mi się podobają i je chcę mieć. I chcę je mieć, więc lecimy, co?
A to... Dać ci radę?
Szybciej leć?
No. Chciałem powiedzieć, kliknij shifta.
No to lecę. <laughs> Ja tak lecę powoli, bo ja się rozglądam. Tak samo jak było w tym kawale, Szymon taki, ja piszę powoli, bo myślę powoli.
Ja wszystko widzę.
Tam jest coś, nie, to jest sól. A sól nam się będzie przydawała chyba do gotowania, nie?
Sól. Nie, jak zrobisz sol, sól, to ci po prostu jajko mniej psuje.
Sol? Znaczy jedzenie się powinno też mniej psuć.
Ważności.
Coś tam jest, coś tam, ktoś tam walczy z kimś, ale to tam raptor tylko.
Chyba tak. Nie. Jest tam jedna jaszczurka.
Gdzie?
Ale zaraz zobaczę. Tam dalej.
Tak jak lecę?
Nie widzisz? Nie, w prawo.
A patrz, a ten stoi od któregoś odcinka, jeszcze się nie zdecydował, zobacz.
W prawo.
Widzisz?
O. Zawróć. I widzisz go?
Gdzie?
Jeszcze?
Nie widzę jej. A widzę chyba.
Nami, przed nami.
No, będziesz strzelał?
To stój, zobaczę, który level. Dziesiąty.
No bierz tam.
Nie, leć dalej.
Lepszy dziesiąty niż żaden. Tu jest kolejna. Który to level?
Czwarty.
No ale zobacz, tutaj, tutaj się, tutaj się nie da, bo za to jest za nami.
Czwarty, jedenasty. Jedenasty.
Tutaj tragedia. Kurde, wę, węże.
No to leć dalej. W lewo poleć.
No lecę.
Trochę gór.
Jest kolejna.
Jeszcze lewo.
A nie, to nie jest. Jeszcze lewo. Czyje lewo? Twoje lewo czy moje lewo?
Ej. Moje i moje.
Gdzie tu? W stronę wody. Tam gdzie oswajaliśmy Reksy. No tam gdzie ten y, próbuje się powiesić.
No nie próbuję się powiedzieć, on już któryś odcinek z kolei chce zeskoczyć i, se, i sobie nie radzi z tym, nie?
Czekaj, pomogę jemu, stój.
Tutaj? A tak? Tu? Nie, to nie jest ten krzak.
Wejdź do góry. Podejdź nad y, tym. Bo chcę jemu pomóc ten spaść.
Nie, on się musi sam zdecydować, to nie ma co pomagać. Dobra, kanionem lecę.
O, leć tam.
Teraz tu.
Teraz w lewo odbij. Czekaj, stój, bo widzę coś tam. Widzę jaszczur, jaszczurkę siódmy level.
Gdzie?
Więc nie, dalej leć.
Tak jak teraz?
Pra po prawej. Nie. Po prawej, ale to siódmy level tylko. Poleć w lewo.
Mhm. Dobra, szukamy tych jaszczurek. Tu chyba jest. Nie, to nie jest jaszczurka, to wilki.
Jest Reksio.
Jest, widzę.
dwudziesty siódmy level.
Dwa są reksy tam.
I pierwszy. No ten na dole to dwudziesty siódmy. Więc duży nawet.
A ten wyżej, ten pierwszy. Ale my nasze już mają ponad czterdzieści level, daj spokój.
Pierwszy. No to ten by rozwalił ich.
Po co my z tymi... A co, co, co my z tymi reksami będziemy robić?
I na wojnie. Na wojnę.
Hmm. Tu nie ma z kim walczyć, my tu musimy sami zadbać o swoje życie. Szukaj jaszczurek.
O jest, jaszczurka jakaś tu przed nami na górze.
Wow, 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 to nie jaszczurka. O, rzuca w nas.
Czekaj.
No widziałem, no.
Tu po lewej jest jaszczurka.
Muszę wylodować, bo już mi się kończy stamina. Jak cię, jak cię mam teraz...
A może ja polatam, tato?
Jak cię mam teraz położyć?
Prawy.
Nie, ja latam. To jest, to jest mój, mój ptaszek. Mój ptach, ptasio.
Daj mi polatać.
Nie.
Ja znajdę jaszczurkę i ty będziesz latał.
Uwaga, bo ko, e, skorpion do nas idzie. Za tobą jest skorpion. A, chwyciłem cię. Dobra, gdzie ta jaszczurka jest?
Już patrzyłem, jedenasty level.
No to dobre by były takie, no. Ty szukasz jakichś takich, gdzie będziemy musieli trzy godziny, trzy godziny strzelać w nie.
No, mały. Nie, dwudziesty level przynajmniej chcę znaleźć.
Zrzut, zrzut. Szymon, zrzut.
Ale po co mam oswajać małe levele?
No nie wiem, no po prostu tak. To coś ciekawego w zrzucie?
Jeszcze się nie wylądowało, tato.
No jak nie?
Nie.
A co, on dopiero leci na dół?
Tak, Boże, tato, załóż okulary.
Mam. Nie no, bo to takie jasne. Myślałem, że on już sobie leży i czeka, aż go weźmiemy.
Okej, weź złap mnie.
No dobra.
Polatamy i zaraz wrócimy po niego.
Mam cię? Mam cię.
Tak.
Gdzie teraz?
W lewo, na tą skarpę. Tam o.
Tu?
<clears throat> No jeszcze. Rozglądam się, czy nie ma jaszczurek.
Pieski są. Kurde, no mucha wredna. Weź sobie poleć już ode mnie stąd. Magda się śmieje jak zwykle. Sól.
W prawo. Teraz w prawo, no tam. Jeszcze w prawo. Jestem na dół.
Tam byłem. Gdzie?
Prosto. No leć.
No lecę. Gdzie?
No Boże, tato, poszukajmy. A gdzie?
A to myślałem, że ty znalazłeś już. Była tam, była dziesiąty level, to nie, za mały. No po cholerę nam większy.
<clears throat> Tato, mogę, mogę, mogę polatać?
Nie, ja latam. Koniec. Mój świrek, moje latanie.
Chcę polecieć i znaleźć szybko tą.
Patrz, jak obróciliśmy jakie koło. Jesteśmy w domu już.
Dlatego chcę polatać i poszukać jej.
Dobra, lecę sam. Patrz, tu metal chyba jest, nie.
Tato, my mamy szukać ten.
Dobra, nie marudź mi, ja tutaj się rozglądam za wszystkim.
Turcji.
Później będzie, będziesz coś potrzebował i nie będziesz wiedział, gdzie leży, a ja sobie będę wiedział i pójdę i szybko znajdę i w ogóle będę lepszy.
<clears throat>
Tu nic nie ma.
Już widzę jaszczurkę.
Gdzie? Prosto? O jest, tu.
Piąty level.
Weź się ubierz, bo nie denerwuj mnie już. Masz?
Szesnasty. Przed nami szesnasty. Ale tu za dużo wilków jest. Ale ty mi nie dasz argentywy.
A po co ci Argentiva?
Żeby ich po, po, żeby pozabijać to.
Ja sam, ja, ja sam te wilki pozałatwiam. No dobra, to patrz, to się robi tak, patrz.
To puść mnie.
Pyk.
No i ginę.
Jak giniesz? Gdzie ty jesteś?
No bo biją mnie. Dlatego mówiłem, daj mi.
Zginąłeś? Nie.
Ginę, tato, złap ty mnie.
Gdzie ty jesteś? Ojej.
Boże.
No, jak ty mi przebiegasz? Widzę cię teraz, dobra?
Ja idę od ciebie.
Mam cię. I co? Uratowałem cię?
No i daj mi teraz. Daj mi teraz tą argentywę.
Nie, ona jest moja. Ej! Ej, ej!
A wróć do bazy.
Nie mogę, bo mi się skończyła ta.
Wróć do bazy, ja wezmę Rexa.
Czekaj, skończyła mi się wytrzymałość.
A do nas leci, biegnie ktoś.
Zawisłem.
Tygrys do nas biegnie.
Uciekaj. Ja zaraz będę miał wytrzymałość.
Weź, wleć na górę.
Ja idę po Rexa. Biegnę po Rexa. Gonisz mnie?
One się tam czymś innym zajęły. Czekaj, muszę już, już za chwilę cię będę gonił. Dobra, już. Gdzie jesteś?
Biegnę po Rexa. Mówiłem.
Ale gdzie?
Do bazy.
No ale gdzie ty jesteś? A, widzę cię. Ach, ty zapierdzielasz, ty szybciej, ty szybciej biegasz niż ja latam. Tu byłeś gdzieś przed chwilą. O, widzę cię. A po co ci Rex?
Przy okazji się napiję wody. Zabiję tam te wilki i tak dalej. A to on się męczy z nimi.
Dobra. U.
Próbowali mnie zabić, że ja ich zabiję teraz. Zobaczę, jaki to Szymon jest zły. sześć tysięcy hapa na Rexie.
No ale mieliśmy oswajać te.
No oswoimy ją, tylko ja wybijam tam.
No kiedy?
No teraz.
Ale kiedy?
Tam już jest szesnasty, tam jest level. Tego szesnastego levela oswajamy.
Tak, myślę, że ona na nas będzie czekała?
No tam jest ciągle. Gdzie byli się przed chwilą. To mnie wilki biły.
No już widzę, kogoś tam lejesz.
No mój zaatakował.
O, tutaj tu było ten. Żelazo. O, tu jest olej. Idę sobie go wezmę. Na szybko. Ropa mam. Idę za tobą. Będę patrzył, jak ty walczysz. Ale już jest dobrze, już cię prawie łapałem w każdej sytuacji, także nie jest źle. Te, te. Te, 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 te z wielkim dziobem są.
Kozaczył do mnie ten wilk. Już nie żyje. Ten cyber próbował mnie zabić, słyszałem. Też nie żyje.
Dobra, gdzie jest ta jaszczurka?
To jest dziewiąty level.
O, ta jaszczurka, to jest ta?
Nie, nie, to nie jest ta czarna.
No dziewiątego zabiłeś, to był dziewiąty level, nie pierwszy. A ta, co teraz jest za tobą?
No, a ja mam szesnasty. To ta co oswajamy.
To jest ta?
No, z, z, zejdź z ptaka gdzieś i strzelaj do niej.
No właśnie mam zamiar. Czwóreczka.
To jest kolejny.
Ej, ona mnie atakuje!
Uciekaj. Do...
Dobra, śpi.
dwudziesty siódmy level zabiłem.
Nie śpi. Myślałem, że śpi.
Zabiłem dwudziesty siódmy level ją.
Nie ruszaj jej. Dobra, leży. Masz mięso?
Zabiłem dwudziesty siódmy level jaszczurki.
Słyszałem. Słyszałem, Szymon. To ma szesnasty.
Ale ja zabiłem dwudziesty siódmy.
No to co z tego? No to co zrobisz? To będziesz płakał z tego powodu, że zabiłeś dwudziesty siódmy level jaszczurki?
Tak.
To weź, nie wiem, zakop ją czy coś. Co jest grane?
Zjadłem już ją. Chciałeś we mnie. Że to brzmi.
Oswajasz ją?
Tak, dostała mięso.
Dobra, ja tu się jeszcze...
Ja idę po Primita.
Ja się rozejrzę, co tu jeszcze słychać wokół. Fajne te jaszczurki są, one są bardzo fajne, mi się podobają. No w ogóle to nie wyglądają na początku tak jak jaszczurki, tylko moim zdaniem one są bardziej takie wiewiu-, wiewiórkowate.
Bo jak kameleony.
Ale tak z bliska podejść, weź, bo, bo pół mapy się trzęsie jak łazisz.
Kameleony.
Ona oczu, nie, ma oczy, ale kurde takie, takie, takie straszne.
To wyłącz sobie to.
Fajna jest. Fajna, będzie, będzie nasza. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze słychać w ogóle. Tam na górę polecę, zobaczę. O, jest kolejna jaszczurka, tylko nie wiem, który ma level, zaraz zobaczę. siedem. Aha, zobaczę. siedem. Tu się obrócić, bo przecież tam macha, macha tak skrzydłami, że nic nie widać. No gdzie ty jesteś? Byłaś jeszcze tu. O, tu. Dziesiąty. To słabizna. Dobra, lecę do naszej. Uuu. Mm, teraz przeprowadziliśmy, Szymon, atak lądowo-powietrzny, nie?
siedem tysięcy życia.
No, już połowa oswojona.
siedem tysięcy życia moja, mój Rex ma.
No to cieszę się.
Chcesz im wracać?
A co ona, co ona ten, co mówisz? Rexem czy chce wracać?
No.
Mogę wracać. A co ona mówi, że co ona zbiera drewno?
Chyba. A zobacz, ile Primita jej dałem. Ty, kto tutaj...
Po co? A po co jej tyle?
Ty. Nie wiem, ale tutaj nas...
I co on tutaj robi?
Nie wiem, ale nie bił, może zaatakować ją.
No nie bije przecież. On łazi jakoś dziwnie, o. W moją to mi chce wejść. W moją Argentiwę, no zwariował, no.
No. Chodzisz w nią.
Mhm. Patrz, on spaceruje po naszych tych.
Tu, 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 tu. Fajnie to wygląda. No ładnie w ogóle jest ubarwiony.
Pozwalasz mu na to?
No nie będę go zabijał, no. On ładnie ubarwiony jest, nie? Takie paski. Ślicznie to wygląda.
No trochę.
Dobra, a co tam z naszą jaszczureczką? No idź od niej!
Patrzę na nie.
No ale nie, mówię od, do niego, bo znowu przylazł, zobacz. Dziury w samym szuka. Kursuje lewo, prawo, w kółko chodzi. To mnie wącha, czy co?
Którą ma level?
Nie wiem.
Trzeci.
Hmm.
Przychodzi.
No już go zabiłeś. Przecież to jest nienormalne. Dlaczego ty go zabiłeś? To też się wyrzucił tutaj.
To nie ja, to mój Rex.
Nie, ale weź nie... Nie wiem, co to jest w ogóle. Otwórz. Mięsa żeś tyle wy-, wytarmosił. I kreatynę żeś wyrzucił. I skórę. Ty jesteś nienormalny.
Po co mi to? Jak mi Rexa tylko przeciążyli.
A kreatyna była potrzebna i chityna. Przecież mówiłeś.
No co z tego?
No to po co to wyrzucać? Halo.
Miałem tyle tego, że nie to.
Zepsute mięso na narkotyki. Kto to zgarnął?
Mamy całą szafę narkotyków.
Ty zabrałeś to? Bo mi znikło.
Wymieniasz dalej? Nie, znikło. Wymieniasz dalej?
Nie gadam z tobą.
Tyle mięsa, co tam było, to ja mam w trzy sekundy.
No dobrze, już, skończ się chwalić. No już się oswaja. Nie wiem, jak to nazw-, nazwiesz. To coś za chwilę.
Ja to nazwę Jaszczuromobil.
To w ogóle, jak to się w ogóle nazywa? To jest Dragon, tak? Torny Dragon.
Torni, Torni Dragon.
Horny, Torny Dragon. Nie wiem, co to jest.
Trzy levele tylko dostanie, co tak mało? Oswajam sobie drugiego.
Nie, już jedzie, lecimy z tym do domu. Lecimy z tym do domu i, moi drodzy, będziemy szykować, <clears throat> może poza nagraniem, albo może gdzieś tam jeszcze w trakcie jednego odcinka będziemy szykować sobie rzeczy, żeby oswoić golema. Ale do, żeby oswoić golema, to potrzebujemy wyrzutnie rakiet. <laughs> To mi powiedział Szymon.
Yy, usiądź mojego Rexa i przywołaj Argentiva, żeby za tobą leciała.
Po co? A ty będziesz na tym jechał?
Bo tak będzie... No. Bo będzie wygodniej tak ten... Rexowi, bo Rex e, będzie się blokował wtedy o kamienie. I kliknij F i pochwal się widzom, jaki mam fajnego tego.
Czekaj, bo chcę, chcę, chcę ten.
Reksiunia.
A nie, to muszę najpierw, muszę najpierw włączyć podążanie, tak? Na tej. Yy, włącz podążanie, dobra.
No.
O, jest.
Albo T.
A, dobra.
Jasz. Czekaj.
A masz siodło dla tego, tego czegoś? Dla dragona?
Tak. Nawet skina nałożę.
No to dawaj.
Czekaj, muszę inaczej zrobić.
Jakoś to wolno ci dzisiaj idzie. Dobra, dawaj, wracamy z tym. O, he, ale fajne. Pomóc ci? Chyba nie potrzebujesz pomocy.
Ma mały level i ma mało hapa. Czekaj, nie biegnij tak.
Ja powoli biegnę.
Bo musi levele wbijać. Zabijaj wszystko na drodze.
To tu masz. Możesz zabić to.
To ty też zabijaj, bo ty szybciej to zabijesz.
Ale fajnie strzelało. No już zabiłeś to.
Zabij.
No jak, jak ty jesteś, to nie trafię ciebie?
Ja już staminy nie mam. Nie.
No już, nie żyję.
Posuń się, gruby.
Sam się podsuń, cieniasku.
Moim Rexem biegasz, <laughs> więc...
A gdzie jest napisane, że to twój?
Rex czterdzieści dziewięć, siedem tysięcy H P tam jest napisane.
No już.
Ej, zobacz ile drewno on zbiera, poczekaj tato. Ty mówię, ile drewna zbiera.
No i zobacz. Bo ja tu mam spore stado do zabicia.
sto dwadzieścia cztery drewna. A wiesz ile to drewno waży?
Nie.
dwanaście wagi. A w twoim ekwipunku by ważyło pięćdziesiąt chyba.
Ojej.
Parę.
Pomocy? Dużo mam tych tutaj.
Ło. To obraca się bi.
To już robię to.
Mojego Rexa nie zabiją to te małe.
Czekaj, bo mi jeden ucieka. O ty, chodź tu. Taki byłeś odważny w stadzie? Dobra. Skończyłem z nimi.
Działa tak, że ma smiki w sobie i mniej potrzebujesz ten.
To, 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 to. No. No to dobre to jest, nie?
Mniej wagi ma. Po prostu, po prostu mniej udźwigu.
O, jak machnąłem tą, tą, tą mrówką.
Waga im chyba pięć razy mniej udźwigu.
No czekaj, bo mi się stamina skończyła.
A to usypia to, co ja rzucam pra pod prawym.
Mm, to fajne. A to masz często, czy nie? Ten atak pod prawym, czy tak jest różnie?
Jak mam staminy dużo, to często.
Aha. To jego trzeba by było robić na wytrzymałość i jego zabierać na takie polowania, bo on by usypiał szybciej, nie?
Ale mało bija.
Aha. Dobra, jesteśmy w domu. Także mamy plan dzisiejszy wykonany, mamy naszą jaszczureczkę. Dla mnie to jakoś kameleon.
Ja, to jest jaszczuromobil.
Jaszczuromobil.
Tak to nazwałem.
My tu się, my się, my się co tutaj bawimy w Flintstonów, Szymon?
Kliknij U. Kliknij U na niej i ona zostanie w miejscu, a ty tam, gdzie Rexy stoją, tam Rexa sprowadź.
I po ogonie zjeżdżamy i wsiadamy, i wsiadamy na nią. O. Lecimy teraz moją, moim ćwirkiem. Ćwirek jest fajny. Op.
Działa! Zobacz, jest zasilone, widzisz?
Co działa? Co?
To. Jest już na żółto to.
A wcześniej jak było? Bo wcześniej tutaj było słońce.
Na szaro.
Czy to może to zbiera energię w środku, w sobie na początku?
Wcześniej było na szaro.
No nie, że się świeci już, no.
Tak, pewnie tak.
To się musi trochę po prostu pokręcić. No trudno, dobra. Dobrze jest. Dobrze jest. No to cóż, moi drodzy, dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Taki odcinek wyprawowo-budowniczy. Yy, po prostu poznaję sobie dalej.
Wyprawowo budowowo...
Budowlany.
Boże.
Yy, poznaję sobie dalej Arka i, i jest fajnie.
Budowolowany.
I mi się to bardzo podoba. I mój system takiego nagrywania też mi się bardzo podoba. Eee, moi drodzy, więc tak, jeszcze raz dzięki serdeczne za oglądanie. Jak się wam spodobał film, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz.
Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia.
Dokładnie, pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. I cóż, do kolejnego razu. Trzymajcie się. Cześć! Yo!
Siema.